Dalej czekam na swój list z Hogwartu, ale na ten moment musimy się zadowolić pomadkami. Złota czy czarna? Mój humor dzisiaj jest czarny, więc to jest pomadka o wyjątkowym zapachu gór wiosną. Ponad 97% składników pochodzenia naturalnego. Najbardziej mnie rozczarowuje, kiedy coś z Harry'ego Pottera mi się nie sprawdza. No taki tani plastik, bym powiedziała, ale może będzie super. Ona jest faktycznie czarna i ma takie drobinki. O, teraz widać, widać, widać. Nie powiem, żeby to było jakieś piękne. Ja nie wiem, co oni z tym zapachem gór wiosną. To nie pachnie jak góry wiosną, tylko pachnie po prostu słodko. Trochę sztucznie, ale głównie słodko. To daje mi jakiś kolor, zobaczymy. Okej, tu nie pomalowałam, a resztę pomalowałam. Odrobinę mam wrażenie, że przyciemnia ten czarny kolor te usta. Nie wiem, czy widzicie, te złote drobinki są, o, teraz trochę chyba widać, są bardzo delikatne, ale są. Nawet delikatnie je widać z daleka. Tak to wygląda, jak już tam to nieco zjechałam. Czy jestem zawiedziona? Nie, chyba trochę się tego spodziewałam.